Po gali K S W osiemnaście rozmawiamy z Marcinem Różalskim. Witaj, Marcin.
Witam.
E, słuchaj, m, przegrałeś tę walkę. E, tam oboje się mocno szarpaliście w tym parterze. Dużo ci brakło do założenia dźwigni na nogę Overeema?
To chyba nie mi oceniać, wiesz, bo to ja nie widziałem jego grymasu twarzy. Moi kornerzy mówili, że mało brakowało, że był duży grymas już na twarzy. No i nie wyszło, wiesz, ja uważam, że miałem za głęboko nogę wciągniętą pod pachę i za, wiesz, za, no troszeczkę brakowało, żeby mu wygiąć ten, wiesz, staw skokowy. No on dobrze wy-, wyciągnął mi, wiesz, tą skrętówkę, no i no niestety mogłem albo po-, okazać się bohaterstwem i mieć zerwane wiązadła i teraz jechać do szpitala na, wiesz, na jakieś naprawy, no albo odklepać, prawda?
E, czego ci zabrakło, żeby wygrać tę walkę? Jak, jak oceniasz? No wiem, że jeszcze dosyć na gorąco.
Doświadczenia. Doświadczenia. Zabrakło po prostu doświadczenia.
No on pięćdziesiąt walk w M M A, ty dwie, to chyba procentowało najbardziej.
To znaczy, wiesz, to ciężko powiedzieć, że mam dwie walki, no bo tak szczerze, no ale nie, to nie chodzi o pierwsza walka trwała półtorej rundy, prawda, no tam można powiedzieć, że to jest uznane, no ale druga walka nie trwała nawet dwóch minut, także wiesz, to ciężko powiedzieć, że mam dwie walki, no nie mam obycia, nie mam obicia, wiesz, no cały czas łapię doświadczenie, no i, no i przegrałem po prostu z tym, no.
W M M A, w M M A. E, Słuchaj, no porażki się zdarzają, to jest jakby wpisane w sport.
Ale wiesz, ja się na tym nie, nie, ja nie, nie lamentuję, ani w żaden sposób tego nie przeżywam, bo wiesz, wiem, jak walka wyglądała, nie zostałem nie wiadomo jak zdominowany, nie, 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 nie zostałem w jakiś sposób skatowany, czy wiesz, czy poniżony. No, była dobra walka, no. Dobra.
Bo, no bo to ciekawe było to, że ty jesteś jakby można powiedzieć kickbokserem e, naturalnym, tak? A prawie skończyłeś walkę w parterze, no można, można tak powiedzieć, czyli no prawie robi, ale no było tak, że byłeś bliski skończenia walki w parterze, to pokazuje, że jakby rozwijasz się i ciągle się uczysz.
Prawie robi dużą różnicę, no ale prawie, no ale, no tak. Znaczy wiesz, na pewno się powoli rozwijam, ponieważ rozwijam się sam. Pomaga mi Cygan, pomaga mi Artur, jak chodzi o techniki grapplingowe, o techniki w dole. Korzystam z pomocy chłopaków, wiesz, no, no, z kim tam mogę, Janek i Łukasz, wiesz, Wojtek Orłowski, Mamed, wiesz, no to od kogo tam coś podpatrzę. No ale to, to jest ciężka, syzyfowa praca w moim przypadku, wiesz, ja prowadzę klub i jestem jednocześnie zawodnikiem, teraz tydzień sobie zrobiłem przerwę przed tą galą, także już ludzie też już przestali przychodzić, no bo przychodzą tam, bo ja prowadzę zajęcia, mam Martę Chojnowską, która za mnie to prowadzi, no ale no, wiesz, no ciężko jest to tak pogodzić, wiesz, bycie trenerem, no także no wiesz, no tak to wygląda, no.
E, czy, może nie czy, kiedy zobaczymy Marcina Różalskiego znowu w ringu?
To chyba trzeba zapytać Maćka i Martina, prawda?
Ale ty defini- chcesz walczyć.
Nie no, wiesz, ja ci powiem tak. E, nigdy nie podejmuję, wiesz, jakichś decyzji na, na gorąco, wiesz, staram się to zawsze, wiesz, na zimno, powoli. Teraz po tej walce uważam, no co, no, no przegrałem walkę, wiem, gdzie popełniłem błędy, walkę w stójce na pewno kontrolowałem i nawet Valentin sam powiedział, że czuł moje ciosy. No zrobiłem gdzieś błąd, zrobiłem niepotrzebną szarżę do przodu, no i sprowadził walkę do parteru, prawda, no i wiesz, no tam on na pewno był tam górą.
Marcin Lewandowski mówił, że kontrakt Jeroma Le Bannera ciągle obowiązuje. I powiedział, że do, do walki twojej z nim prędzej czy później dojdzie, czyli walka życia jeszcze przed tobą.
Pewno. I wiesz, to nie chodzi nawet o, o osobę Jeroma Le Bannera, to chodzi Ogólnie zobacz, jaki jest prze-, wiesz, e, przekrój zawodników w M M A jest o wiele większy niż w stójce, bo M M A jest sportem takim, wiesz, że może wejść judoka, zapaśnik, tak, jednak, tak, a do stójki, no, no nie, niestety musi wejść ktoś, kto dobrze boksuje i dobrze kopie, także musi być tak wypośrodkowane wszystko.
Bardziej wszechstronny.
A w M M A no, jest bardzo duży przekrój zawodników, także wiesz, no jest nie jeden jeszcze zawodnik, który by, gdyby wszedł na rozpiskę naprzeciwko mnie, to bym powiedział, że to jest także walka mojego życia. Tak to nie, że Jérôme Le Banner to jest jedyny zawodnik, który da mi walkę życia.
A powiedz mi, czy to był dla ciebie duży kłopot, że, że on zrezygnował? Czy no, mówiłeś, że byłeś załamany?
No na początku, na początku, znaczy nie załamany, na początku to był na pewno kłopot, no bo mówię, to był jedyny zawodnik w ciągu tej mojej pseudokariery, gdzie w przeciągu pięciu miesięcy przygotowałem się pod tego zawodnika.
Znaczy...
Także wiesz, to jest pierwsze primo, pięciu tygodni, przepraszam. A wiesz, a no gdy on zszedł z rozpiski, no wiesz, a Walenty jest zawodnikiem, jeżeli chodzi o M M A, wszechstronnym i wiesz, bardzo utytułowanym, no to wiesz, to co robiłem akurat przygotowałem na Jeroma, w przełożeniu na Walentyja w ogóle nie szło do wykonania. Także no.
Yy, dobra, Marcin, yy, mimo wszystko gratulujemy ci walki, bo to była naprawdę przyjemnie, przyjemna do oglądania, efektowna walka. Widzom się podobała, no chyba, chyba słyszałeś tutaj reakcję wszystkich.
Tak. Mhm.
Yy, dziękujemy ci za dobrą walkę i życzymy ci powodzenia w dalszej karierze.
Dziękuję. Bardzo dziękuję.
Dzięki za rozmowę.
Miss Ahola, it's time. So fast. It's working. Oh, it's working. I can feel it. I'm feeling it! Stacker two, six hour power. Extreme energy shot. Feel it fast. Energy that lasts. No crash. Now I'm ready.